17 września obchodziliśmy 76. rocznicę napaści Związku Sowieckiego na Polskę. W tym dniu na łukowskim cmentarzu Łukowskie Towarzystwo Regionalne imienia Jana Stanisława Majewskiego zorganizowało uroczystości upamiętniające tamte wydarzenia oraz ofiary Katynia.
1 września 1939 roku zapisał się wybuchem II wojny światowej. I zaraz na początku, to jest 4 i 7 września, niemieckie naloty bombowe na nasze miasto, które zostało mocno zniszczone. Zginęło wówczas wielu łukowian. I ledwo ucichły niemieckie samoloty, dopaliły się zgliszcza domów, niespodziewanie 17 września tegoż roku o świcie, a była to niedziela, podstępnie na nasze ziemie wschodnie najechały wojska Armii Czerwonej. Po kilku miesiącach, wiosną 1940 roku okazało się, że z polecenia naczelnych władz sowieckich dokonano zbrodniczego mordu strzałami w tył głowy kilkunastu tysięcy polskich oficerów i inteligencji, w tym kilkadziesiąt osób z ziemi łukowskiej. O tej potwornej zbrodni ludobójstwa przez kilkadziesiąt lat społeczność świata milczała, ale prawda została ujawniona. Dlatego co dziś, 17 września 2015 roku, 76. rocznicę haniebnej napaści na Polskę od wschodu i w 18. rocznicę ustawienia tego krzyża katyńskiego, przyszliśmy tu, by oddać hołd wszystkim, którzy zginęli zbrodniczo i w katastrofie smoleńskiej oraz poległym na wszystkich frontach II wojny światowej. Modlić się o ich zbawienie.
Ojczyzna to nasz zbiorowy obowiązek, a dobry chrześcijanin to także dobry patriota i solidny obywatel. Wdzięczni Panu Bogu za dar wolności, która została nam dana, ale również zadana. Módlmy się w czasie tej Najświętszej Ofiary w intencji Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Polskiej, w intencji naszej Ojczyzny. Módlmy się również za wszystkich naszych rodaków, którzy oddali życie w obronie tej polskiej ziemi w czasie pierwszej wojny, drugiej, w czasie powstań.
O dar zbawienia, aby Pan Bóg był łaskaw przyjąć ich do swojego królestwa.
My wszyscy, mieszkańcy ziemi łukowskiej i goście, chcemy powiedzieć Europie, światu, całej Polsce, że Polska pamięta, że ziemia łukowska pamięta. Pamięta o tym, co się stało we wrześniu 1939 roku. Pamiętamy o tym, że o 3 rano, 17 września 1939 roku Armia Czerwona wdarła się w granice Rzeczypospolitej. Kiedy jeszcze polska armia była zdolna do walki, kiedy liczyła ponad 650 tysięcy żołnierzy zdolnych bić się, kiedy ponad 1/3 terytorium Polski była wolna, a na niej najwyższe władze państwowe przebywały. W tym momencie otrzymaliśmy cios nożem w plecy, Armia Czerwona wdarła się w ziemię polskie. Tak to już jest, że ten 1 i 17 września to są dwie daty, które symbolizują kolejne już próby wymazania Polski z mapy świata. Tamten tragiczny wrzesień to było wykonanie wcześniej podjętego przez zbrodnicze totalitaryzmy wyroku na Polsce. Tamten zbrodniczy wrzesień to było wykonanie paktu Ribbentrop-Mołotow. Próby te nie powiodły się, ale spotkały się z ogromem ludzkich ofiar. Spotkały się z tym, że Polska została pozbawiona na tak długo suwerenności. Druga wojna światowa to Katyń. Te tablice, które dzisiaj przed nami wiszą, wskazują jasno o wielkiej tragedii, jaka się stała na narodzie polskim. Dzisiaj Polska powróciła do rodziny wolnych i demokratycznych narodów. Chcemy żyć w przyjaźni i w dobrym sąsiedztwie ze wszystkimi narodami, nawet z tymi narodami, których państwa przeszłości pozbawiały nas niepodległości i dokonywały zbrodni na narodzie polskim, w tym zbrodni ludobójstwa. Ale oczekujemy, że poznamy całą prawdę o okupacji hitlerowskiej i o okupacji sowieckiej.
18. piękne spotkanie ludzi, którzy kochają swoją ojczyznę. Za to waszą obecność niech mi będzie wolno w imieniu polskiego Sejmu, w imieniu własnym serdecznie Państwu podziękować. Serdecznie dziękuję pocztom sztandarowym, orkiestrze dętej, przedstawicielom służb mundurowych, młodzieży, wszystkim Państwu za to lekcję patriotyzmu. To miejsce i ten czas to również możliwość odniesienia się do aktualnej sytuacji. Jest to możliwe, gdzie i kiedy możemy o tym mówić. Proszę Państwa, dzisiaj Europa zmaga się z wielkim problemem uchodźców, imigrantów. Europa się zastanawia, czy wykazać więcej empatii, czy asertywności, żeby ten proces zatrzymać.
Europa się zastanawia, Polska się zastanawia. Legenda o Europie nasuwa pewne skojarzenia. Tamtą Europę mityczną zgubiła wielka chęć poznawania świata. Dzisiaj, nawiązując do tej poetyki, powinniśmy dbać i zrobić wszystko, żeby tej Europy, której jest Polska, nikt nam nie uprowadził. Polski głos na arenie europejskiej, polski głos polskiej opozycji w polskim Sejmie, w polskim parlamencie w tej sprawie powinien być mocny i powinien być słyszany.